Dzień dobry, dzisiaj <clears throat> wtyczki, głośniki i trochę przewodów. Może od tych rzeczy największych to głośniki Aiwa, mini wieże rozbierałem, wszystkie tryby, wszystkie mechanizmy, plastik. Tam jedyna cenna rzecz w tej Aiwie to był transformator i elektronika. Tu podobnie będzie w głośnikach. Dużo plastiku, obudowa z jakiejś płyty. Także tu chyba do wyciągnięcia tylko jeden głośnik. No i ten przewód zostanie. Jeden głośnik jest w ogóle zatarty. Trzeszczy w tym coś głośniku, także nie ma sensu tych głośników trzymać, także to wszystko, to co jest możliwe, no to po prostu z tego głośnika wyciągam. Druga rzecz, wtyczki. Wtyczki wystawiałem na OLX-ie, jedna wtyczka nowa z niezaprasowanymi końcówkami lub te końcówki jakoś inaczej montowane, kosztuje 300 zł. Ale nowa. Wystawiałem na OLX-ie 0 jakichś odpowiedzi, 0 zainteresowania, więc te wtyczki, <clears throat> które mam, obcinam tutaj tą górną część i wyciągam za pomocą żabki, wyciągam te piny z kawałkiem przewodu. W zasadzie no jest ciekawie zbudowana ta wtyczka, no ale jeśli ktoś kupuje ładowarkę, to razem z wtyczką nie bawi się w jakieś przeróbki, także no myślę, że nie ma co tego magazynować, trzymać, chomikować, tylko to, co jest do odzysku, odzyskać i resztę do plastiku, no bo tu jest cała obudowa z plastiku, dosyć mocna. Tu tak jeszcze pokażę Wam z ciekawości, że są o-ringi, takie gumeczki, które zabezpieczają tutaj przed dostaniem się wody. Wtyczka dosyć silna. Tu jeszcze taki opornik. On jest między tym pinem a tym pinem. Opornik, który który jest potrzebny do tego, by w ogóle uruchomić ładowanie, bo jeśli wtyczka jest niepodpięta do auta, no to ładowarka nie ładuje, po prostu nie ma prądu na tej wtyczce. Jeżeli jest wtyczka włożona do ładowania, no to właśnie za pomocą tego opornika wie, że trzeba naładować akumulatory. No i poza tym trochę przewodów, także tutaj nie ma co się rozpisywać. Myślę, że za pół godziny z wszystkim się uporam. Finał na końcu, także przyspieszam do pracy.
Na wadze są te końcówki posrebrzane i ile tego srebra dokładnie nie wiadomo, no bo trzeba było jakoś elektrolitycznie, nie wiem, jak to się odzyskuje nawet. <clears throat> Piszcie w komentarzach, jeśli ktoś ma wiedzę. 390 gram. Na pewno tego mam około kilo tych różnych końcówek. I teraz miedź z linki 165, 165, no to tam z tymi końcówkami, załóżmy, że to były też miedziane, <clears throat> to będzie pół kilo. Pół kilo z tych styczek. Tego głośnika za dużo nie będę komentować. Piszcie w komentarzach, jak to wygląda, obudowa. Coś na zasadzie płyty, poklejone wszystko, zero śrubek, podobnie głośnik. Głośnik plastikowy, jego tylna część tak jest wyciągany. Z przodu była membrana, coś na zasadzie gumy, papieru, cewka, parę zwoi drutu miedzianego. Dobrze, że chociaż miedziany. I tutaj z tyłu przyklejony magnes. Także tak wyglądały kolumny. Także dzisiaj na tyle. Miłego dnia, miłego wieczoru. Do następnego razu.